Czy zdarzyło ci się kiedyś czekać na motywację do działania? Myślałeś, dzisiaj nie mam nastroju, zrobię to jutro? Jeśli tak, to mam dla ciebie ważną informację. To nie tak działa. I co gorsze, to właśnie ten mit sprawia, że nic ci się nie chce. Dzisiaj rozwiejemy największe kłamstwo o motywacji, w które większość osób wierzy, i pokażę ci, co robią ludzie, żeby działać, niezależnie od nastroju. Gotowy? To zaczynamy. Prawda jest taka, że motywacja jest skutkiem działań, nie ich przyczyną. Jednak większość ludzi myśli na odwrót. Uważają, że najpierw muszą poczuć motywację, żeby zacząć działać. Ale tak naprawdę motywacja przychodzi dopiero po tym, jak zaczniesz coś robić. Psychologowie nazywają to zasadą pętli działania. Zaczynasz działać, widzisz postępy, dostajesz zastrzyk dopaminy, czujesz satysfakcję i dopiero wtedy rośnie twoja motywacja. Najlepszy przykład? Przypomnij sobie moment, gdy postanowiłeś zacząć ćwiczyć. Na początku wszystko wydawało się trudne i nie miałeś ochoty na trening. Ale gdy tylko zacząłeś, nawet od kilku prostych ruchów na rozgrzewkę, nagle włączał się tryb działania i kończyłeś trening z większym zaangażowaniem niż początkowo zakładałeś. Motywacja pojawiała się jako efekt podjęcia działań. Według badań profesora Richarda Wisemana, ludzie, którzy zaczynają działać bez względu na samopoczucie, mają znacznie większe szanse na sukces. Oni po prostu wiedzą, że motywacja rodzi się z działania, a nie odwrotnie. A teraz ważna wskazówka. Nie licz na motywację. Stwórz rutynę. Jeśli liczysz na to, że zawsze będziesz zmotywowany, to niestety, ale się rozczarujesz. Motywacja to uczucie, a uczucia są zmienne. Jednego dnia masz energię, a drugiego już nie. Dlatego zamiast polegać na motywacji, warto stworzyć rutynę, która sprawi, że będziesz działać automatycznie. Pomyśl o myciu zębów. Nie zastanawiasz się codziennie, czy masz na to ochotę. Po prostu to robisz. Tak samo możesz podejść do innych rzeczy, które chcesz robić regularnie. Jeśli chcesz ćwiczyć, ustal konkretną godzinę i trzymaj się tego, jakby to było spotkanie z szefem. Chcesz się uczyć? Połącz to z czymś, co robisz codziennie. Na przykład czytaj przez dziesięć minut zaraz po śniadaniu. Im bardziej dana czynność stanie się stałą częścią twojego dnia, tym mniej będziesz musiał polegać na nastroju, żeby ją wykonać. Może zastanawiasz się teraz, jak sobie poradzić w sytuacji, jeśli czujesz duży opór przed rozpoczęciem działania. Zdradzę ci jedną prostą, ale bardzo skuteczną technikę. Jeśli chciałbyś coś zrobić, ale czujesz, że ci się nie chce, zastosuj zasadę dwóch minut. Polega ona na tym, że jeśli jakieś działanie wydaje się zbyt trudne lub przytłaczające, po prostu zacznij od czegoś, co zajmuje maksymalnie dwie minuty.
Zamiast myśleć, muszę przebiec pięć kilometrów, pomyśl, włożę buty do biegania. Zamiast muszę napisać esej, pomyśl, otworzę plik w Wordzie i napiszę jedno zdanie. Często najtrudniejszy jest pierwszy krok, ale jak już zaczniesz, twój mózg podpowiada: hej, skoro już tu jesteśmy, możemy robić dalej. Teraz wiesz, że motywacja przychodzi po działaniu, a nie przed. Kluczem jest rutyna, nie siła woli. Najważniejszy jest pierwszy krok. Zaczęcie od dwuminutowego działania. Jestem pewny, że po tym filmie przestaniesz czekać na motywację i nie będziesz miał problemu z podejmowaniem aktywności. I pamiętaj, każda dobra decyzja to level wyżej. Jeśli uznajesz ten film za wartościowy, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia.